Dobra, siemano mordeczki, dzisiaj święte... Kurwa, jeszcze raz. Siemano mordeczki, dzisiaj święty Mikołaj Q&A specjalnie dla was. Wiedziałem, że na Instagramie chcieliście, żebym zrobił, także z Instagrama mam pytanka i no kurwa dzisiaj no będzie grubo, sążnie. Nie wiem, ile będzie pytań, z 50, 100, zobaczymy, ale na wszystkie postaram się jako tako w miarę wam fajnie odpowiedzieć, także lecimy. Pierwsze pytanie od Juniora 180998. Jak zacząć przygodę z siłownią? Jakie najlepsze ćwiczenia? Jak uniknąć ulania? Ogarnij trenera personalnego, gościa, który rozpisuje plany treningowe i tak dalej. I to jest najlepszy wybór, jaki może być, bo ty takiej wiedzy nie masz, żeby po prostu sam to ogarnąć. Drugie pytanko. Marzyciel. Siemanko. Jakieś patenty znasz na przybranie masy dla ektomorfika? Codziennie słyszę takie pytania. Jak nie, no kurwa, wpierdalam w chuj, a waga stoi. Dużo wpierdalaj. Dużo mam na myśli, dużo to nie jest dwa jajka z rana, kanapka w szkole, obiad u mamy i wieczorem pizza, to nie jest dużo. To jest tyle to kurwa dziecko pięcioletnie. Dużo to jest 2 kilo mięsa dziennie i z 8 worków ryżu. To jest wtedy dużo. Sam tak wpierdalałem i jest naprawdę katorga. Jak tam po wygranej na High League'u? Dobrze, ale tak w sumie już kurwa emocje mi opadły i tak mam wyjebane, tak szczerze, troszeczkę jajko, co nie? Ogólnie fajnie, co nie, wiadomka. Ale tak, no, ani nie jestem podjarany, ani wiesz, no tak no sympatycznie po prostu, o tak o. Jak dobrze przytyć? Dużo wpierdalaj. To było pytanie od Blazersa. Max Cierzniewa, jaki masz max na klatę? Nie sprawdzałem nigdy maxa na klatę w sumie. Ale to, nie wiem, myślę, teraz, jak teraz jestem na masie, no nie wiem, ze 105 bym wypierdolił i tak dalej. On strasznie słabą płaską, wiesz? O, to jest dobre pytanie. Słuchaj, Tomek, to jest dobre pytanie.
Dawaj.
Paco 323. To prawda, że rano większa siła niż wieczorem? I to tak szczerze dylemacik mam. Dylemacik, bo kurwa, czy rano masz... Ja mam rano mniejszą siłę, bo jak się nażrę już na cały dzień i wiesz, i załaduję jeszcze posiłek jakiś przedtreningowy wieczorem, no to stary, ja mam wieczorem więcej siły, co nie? Dominik Filcek. Co sądzisz o ludziach, którzy demotywują innych ludzi? Pozdrawiam szefa. Srał ich pies i tyle w temacie. Srał ich pies. Słuchajcie, zawsze to tak jak my jesteśmy gdzieś tam taką armią, takim fanbase'em dużym, zawsze znajdzie się jakiś pięciu przygłupów czy innych głąbów, także to jest normalne. Zawsze się znajdzie jakiś dzban, jakiś debil. To jest normalne. W życiu też nieraz spotkasz dużo idiotów i debili, co nie? Także to wiesz. Jakub Helmys. Jakaś dobra dieta, coś do polecenia? www.andrewlegacy.pl, najlepsze plany treningowe i dietki, pełne prowadzenie, kurwa, jestem z wami w stałym kontakcie, 24/7, święta, nie święta, no o pierwszej, drugiej w nocy, no to wiadomo, że nie odpiszę, bo śpię, albo jak sram na przykład, no to 30 minut nie odpiszę gdzieś tam swoim podopiecznym, ale moje przemiany macie u mnie na storkach, także Coś tam się powiedzmy znam.
Jak się sra, to się pobija rekordy w gierkach.
<laughs> No, to jest prawda.
<laughs>
Ale ty, ogólnie też tak masz, że zawsze jak srasz, to tak siedzisz z pół godziny na kiblu?
No pewnie, no to jest standard.
To jest chyba u każdego typa.
No, ta.
Nigdy nie poznałem typa, który, wiesz, by powiedział, a wysrałem się, od razu wstałem.
To prawda. No 3 minuty, no co ty, kurwa, gdzie?
Nie no co ty, TikToka trzeba poprzeglądać, Insta, wszystko, kurwa.
3 minuty to tylko w łóżku, kurwa.
Daj spokój. Janko Gym, najlepsze produkty na masę. Indyk ryż i kreatyna zrobią z ciebie skurwysyna, pamiętaj. I to jest serio, kurwa, no indyk ryż, no to jest, wiesz, to półeczka. Michałowski, klata czy przysiad? O kurwa. Przysiad.
Też bym przysiadł no.
Przysiad. O, to jest dobre też pytanie. To jest dobre. Bartłomiej. <clears throat> Jak pozbierać się psychicznie po 3-letnim związku? Minął miesiąc, a ja dalej nie mam chęci życia. Mordeczko, król, prezes SAS, Dom Perignon, Juan, George Houston, Federer, mordeczka pierwsza, powie ci właśnie teraz, jak poradzić sobie po 3-letnim związku. Już ci o to na to odpowiadam, sympatyczny przyjacielu. Pamiętaj, że takich, dajmy na to twoja laska, nie wiem, Ewelina się nazywa. Pamiętaj, że takich Ewelin to jeszcze jest kurwa 5 miliardów na tym świecie. To jeszcze będziesz miał kurwa 10 miłości przed sobą i pamiętaj, że to nie kurwa ty straciłeś. To ona straciła, bo ty jesteś tak zajebistym chłopakiem, uczuciowym, fajnym, więc spotkasz na pewno w swoim życiu jeszcze taką zajebistą laskę, która to doceni, która będzie za tobą stała murem, która będzie cały czas przy tobie i wiesz, no posiadanie laski to jest, ona nie musi być stary 10 na 10, bo te napompowane szlaufy z ustami jak karp to tak naprawdę będą doić z siebie ostatnią chęć życia, wiesz, a liczą się takie drobnostki typu, wiesz, dzień dobry, dobranoc, kocham cię, wiesz, zrobię ci kawkę, wiesz, obiadek gdzieś tutaj, taki, wiesz, gdzieś tam fajny spacerek, wiesz, to ona, ta twoja laska może być 3 na 10, ona może być 4 na 10, ale liczą się właśnie te takie drobnostki, że wiesz, ona jest, to samo to, że twoja laska jest za tobą, to jest taka właśnie drobnostka i naprawdę spotkasz kiedyś fajną laskę, uwierz mi, bo też gdzieś tam przerobiłem trochę tych dziewczyn. No i są kurwy, są ludzie, są szlaufy i ludzie. <laughs> Także wiesz. Chopaczek, jakiś cykl ciągle aktywny u ciebie. Wiesz co, teraz robię masę, więc wydaje mi się, że będę nakurwiał teścia, co pewnie co 4 dni 250, a czy jakieś dodatki do tego będą, nie wiem, ale się domyślam. Aczkolwiek jeszcze nie wiem, co nie, no chciałbym te 100 kilo wbić, więc no tak w przeciągu, wiesz, 5 miesięcy wbić 17 kilo, jeszcze żeby to tak fajnie wyglądało, powiedzmy, plus minus na żyle, no to ciężko będzie, co nie? Więc tak naturalnie, no to tak kurwa ciężko trochę, co nie? Więc może coś tam przypierdolę, ale nie mówię, że wiesz, będę walił, co nie? Tylko po prostu gdzieś tam mam taki zamysł, domysły, także no na razie nie wiem, nie powiem ci, co nie? Alan 13. Kto cię zmotywował do ćwiczeń? Wiesz co, mamuśka mnie wysłała, pamiętam, na pierwszy trening w moim życiu.
Na siłownię, do trenera personalnego. I tak naprawdę z nim jak zacząłem trenować, no to tak naprawdę on mnie zmotywował, ale główną taką osobą, która mnie zmotywowała, którą zacząłem oglądać na YouTubie, jak miałem, pamiętam, 15 lat, byłem taki małolat, to Zyzz. Zacząłem Zyza oglądać, jak on imprezuje, ma, no zajebiście, co nie? I tak w sumie dzięki niemu. Antek Witucki. Jak dobrze wyrobić mięśnie brzucha i jaką dietę trzeba trzymać? Kurwa, jak dobrze wyrobić mięśnie brzucha? Brzuch robisz w kuchni. To jest dla mnie taka święta zasada, że brzuch robisz w kuchni, a jaką dietę? No ja to bym musiał spędzić 3 godziny na tłumaczeniu tak naprawdę, na czym polega dieta na redukcję. Bo to co z tego, że ja wam powiem, no macie być w deficycie kalorycznym i mieć odpowiednie makro. I co ty z tego zrozumiesz? Chuja. Dlatego zainwestuj sobie po prostu w jakiś plan treningowy, kup od kogoś. 200 to nie jest wydatek. Ja sam przez chyba kurwa 6 lat teraz, do dzisiejszego dnia bulę komuś siano za to, żeby ktoś mi rozpisał treningi, czy tam dietę i tak dalej, mimo że gdzieś tam mam pojęcie o tym, co nie? Ale zawsze fajnie, jak ktoś stoi nad tobą. To jest zajebiste, że wiesz, spowiadasz się z całego tygodnia komuś, to jest zajebiste, bo masz tą motywację, że nie możesz spierdolić tego tygodnia i to jest fajne. Fifek 89. Jakaś rada dla osób, które posiadają sylwetkę skinny fat? No kurwa, no to tak samo, to takie pytanie też kurwa pierdolenie. Ogarnij trenera, kurwa, no bo co to?
Ale skinny fat, kurwa? To nie są przeciwieństwa?
No skinny... No nie no, skinny fat to, że jest kurwa taki chudotłusty po prostu.
No właśnie, o tym mówię, no.
No to jest, znaczy, czy to jest przejebana sylwetka?
Czyli co, taki jak ja.
No mniej więcej, no.
<laughs> No.
No to kurwa, no to co, robisz redukcję albo rekompozycję, no i tyle w temacie, co nie? No ja...
Chociaż nie, ja trembolą 130 kg, zapomniałem.
No nie, no to tak na skinny facie, no to ja, wiesz, jak gdzieś tam prowadzę chłopaków, którzy mają skinny fata, rzadko robię rekompozycję, ale gdzieś wolę bardziej zrobić pierw redukcję i później zacząć startować z masą, ale żeby redukcja była taka, żeby go wyciąć na wiór i później robić tą masę, tak wiesz, nawet te 0,2-0,3 kg na tydzień masy to jest naprawdę zajebiście.
<laughs>
Najbardziej tak szczerze dla mnie optymalny wynik to jest 0,5 kg tyć na tydzień, 0,3 nawet, kurwa, jest gicio. Serio. All my life I wanted.
A Chevy.
I tu nie wiem co dalej, jak to się czyta. Jak nauczyć się dyscypliny? No albo to, no tak kurwa, to jest też takie w człowieku, że albo to masz, albo tego nie masz. Albo chcesz być bogaty i zarabiać hajs, albo będziesz po prostu zapierdalał przez 40 lat, umrzesz jak pies. No i taka jest prawda, kurwa, co mam wam więcej powiedzieć. Przemek Wawruch. Planujesz udział w Ninja Warrior? Ni chuja. Tłoczowski. Planujesz jeszcze walczyć na frikach? No, planuję. Z prostych względów. I tu też nie będę walił w chuja, no bo gdzieś tam powiedzmy szczerym jestem na maksa w tym, co robię. Dlatego powiedzmy mam też taki duży fame i jakiś fanbase. No więc idę tam tylko i wyłącznie dla siana. Żeby się dobrze pobawić?
No tak kurwa średnio, to jest też trochę patola, co nie? W niektórych momentach. Więc no, jeżeli chodzi, no głównie kurwa dla finansów, nie będę pierdolił kurwa głupot, co nie? XCamson05. Zrobisz odcinek, jak według Ciebie zacząć trenować na siłowni dla osoby grubej. Poradniki dla początkujących na siłkę masz u mnie na kanale, także musisz se mordeczko wejść i nadrobić, bo nie jesteś na bieżąco.
Będzie teraz karta w prawym górnym rogu.
Tak jest. Ronald Goga. To jest fajne pytanie. To swoją drogą Ronald to jest mój podopieczny chyba, tak mi się wydaje. Kim byś był, gdyby sport nie pojawił się w twoim życiu?
Ronaldo?
Wiesz co, jakby sport nie pojawił się w moim życiu, myślę, żebym teraz siedział na 100% w Australii. I co bym tam robił, nie wiem, ale chciałem otworzyć swoją kawiarnię Gazda Cafe. To było moje marzenie. Gazda Cafe, moja kawiarnia, co nie?
Ja chcę tworzyć tościarnię, to możemy to kurwa połączyć.
Ta, tosty zrobimy z Gazda Cafe.
No.
No. <laughs> Także byłbym na 100% w Australii. Nowa CXW. Jaka kreatyna najlepsza? No ja stosuję z KFD, zajebiście się rozpuszcza. No ja wybieram z KFD z kodem FISTASJO masz kurwa legendarny kod od wujka kurwa świąteczny, najlepszy kod na KFD kurwa, lepszego nie ma.
No to standardowo, w którym rogu jest kot?
No tutaj.
No kurwa, za pierwszym razem!
No za pierwszym dzisiaj, nie? <laughs> Dobra. O, Patryk Baron. Też fajne pytanie i będzie fajna opowieść akurat. Wuja, jak pozbierać się po wypadku samochodowym? 2 miesiące wycięcie pamięci wcześniej gym zyzz. Wiesz co, też miałem wypadek samochodowy, tylko u mnie akurat dopiero po roku mogłem zrobić pierwszą pompkę. No tak po 9 miesiącach, coś w tym stylu. Jakoś tak. Szczerze, no musisz wyzdrowieć, dojść do siebie, fizjoterapeuta. Ja pamiętam, no byłem załamany. Załamany byłem w chuj, bo cała forma w pizdu poszła, co nie? Ważyłem 90 chyba, kurwa, nie wiem, z 6 kilo, ale wyglądałem, kurwa, dramatycznie. Tragedia była. I się wziąłem za siebie, zacząłem znowu napierdalać, zapierdalać, zapierdalać. No i gdzieś tam dzisiaj, powiedzmy, jest fajnie milusio, co nie? Sympatycznie. Tylko Gucio. Twój najcięższy trening w życiu. Zajebista historia, także słuchajcie, mordeczki, bo to jest naprawdę kot. Kiedyś pamiętam, wziąłem sobie saszetkę taką. Była cała srebrna i po prostu na niej napis Lemon. Nic więcej, kurwa. I to była przedtreningówka z 2001 roku albo, kurwa, z 2007, nie pamiętam, no ale taka już mocarna. I mówię, a chuj tam, co się może stać. Wyjebałem całą przedtreningówkę i tak, kurwa, pół godziny, no tak mówię, a tak, kurwa, mizernie słabo coś. Jak mnie jebło, poszedłem na trening, kurwa, mój najlepszy trening w życiu. Tak napierdalałem tymi ciężarami, że naprawdę, no było fistaszio, co nie? No i wracam na chatę, godzina 21, zjadłem wszystko fajnie, energii miałem w chuj cały czas. Mówię, no kurwa, idę zrobić chyba jeszcze nogi, kurwa, dodatkowo. No i kurwa, jest godzina 2 w nocy, ja grałem w kompa, w Metina, mówię, ja pierdolę, kurwa, trzeba iść spać. Kładę się do wyra, oczy w sufit i kurwa patrzę, jest 6 rano. Mówię, ja pierdolę, mówię, co jest, co nie? Kurwa, ja do szkoły. Zapierdalam, kurwa, do szkoły.
I kurwa, no George Flintstone, no cały czas zasuwam, pełne obroty. Wracam na chatę, zrobiłem trening standardowo i tak dalej, i tak dalej. Godzina 22. Ja kurwa mi się spać nie chce. Ja mówię, ja pierdolę. Mówię, już nigdy nie zasnę, już kurwa zdrowaśka, wiesz, o co chodzi.
Już nigdy nie zasnę.
Ja już osrany byłem, już byłem zesrany po prostu po same kule. No i kurwa godzina pierwsza w nocy, a ja kurwa oczy w sufit i nie mogłem zasnąć. Ja już kurwa chciałem do szpitala jechać. Mówię, ja pierdolę. Mówię, no już tragedia. Mówię, no już koniec mojego życia. I nie spałem całą noc. Wstaję rano, zjadłem jajecznicę. Dalej jestem normalnie cały czas na fuzji, pełna fuzja, co nie? Jeszcze kurwa poszedłem zrobić trening. Ten sam dzień wracam, godzina 19 na chatę i 20 tak mi się w głowie zaczęło kręcić. Mówię, o kurwa, mówię, co jest? I na wyro, jeb, plaskacza się położyłem. Obudziłem się na następny dzień o godzinie 20, kurwa, 24 godziny spałem. Także naprawdę to był mój najlepszy trening, ale taka z drugiej strony najbardziej przeraźliwa przygoda, co nie? I od tamtej pory nigdy w życiu nie polecę przedtreningówek takich mocarnych. Znam takie przedtreningówki mocarne. No nie wiem, czy mogę powiedzieć w sumie. No ale to nie ma takich w Polsce. No dobra, są. No. Z takich mocarnych przedtreningówek, no to masz na przykład Angel Dusta. Angel Dust jest takim przedtreningówką z jemnięciem. No i stary Mezomorf, co nie? Ale to już ja bym się bał tego już wziąć, co nie? <laughs> Osobiście. Także nie bierzcie takich rzeczy, no bo to szkoda waszej pikawy i no to jest ćpanie po prostu zwykłe, co nie? Tylko w formie przedtreningówki. Znaczy kurwa do choroszczy powinno cię kurwa wysłać Tomek. Ty już kurwa wyglądasz kurwa jak jakiś przyjebany kurwa gość. Ty człowieku spodnie podarte, w nodze 80 cm kurwa.
Spodnie podarte, kurwa.
Gość mi siedzi na fotelu 140 kurwa 2 kg.
Fotel się zarwał, kurwa.
Ile ty przytyłeś kurwa w tydzień? 12 kilo kurwa. Gość napierdala kurwa 15 tabletek metanabolu kurwa codziennie przed śniadaniem i przedtreningowo wali 10 zastrzyków kurwa.
12,5, no.
3 po udach i 4 po barki.
Po barach, kurwa.
4 po barach kurwa. Ja on mi wysyła zdjęcie rano kurwa jak ma 6 igieł w dupie. Ja mówię, chłopie, ty jesteś kurwa psychiczny.
Fotel XL, kurwa, miejsca nie starcza.
Jak mi no nie rozjebiesz mi ten fotel, to miałem wyjebany się. Zresztą zaraz cię wypierdalam z tego mieszkania i krótko.
Ty kurwa odcinek z liściowania zaraz będzie.
<laughs> Dobra. X Bartek X. Kiedy jakiś mit w Wawie? Nie lubię Warszawy, bo tak jebie chujem tam szczerze. Byłem raz. Kiedy byliśmy?
No byliśmy na rundkach, no z 3 tygodnie temu, no, no.
No z 3 tygodnie temu. No 3 tygodnie temu byliśmy. Jebie kutasem po prostu w tej Warszawie, tak szczerze.
A w Lubinie? Jakiś micik? Myślałeś coś?
Nie, na razie nie myślałem o tym po prostu. Może jak będzie jakiś, nie wiem, milion na TikToku, czy tam pół miliona na Insta, to można myśleć, ale póki co to, no nie wiem, to tak mało. Bardziej może z KFD byśmy coś zrobili. Czy w sklepiku internetowym pojawi się plan 3-dniowy full body workout? Wiesz co, aktualnie to nie. Aktualnie nie, aktualnie lecę na 4 treningach. Dlaczego? Dlaczego u mnie są akurat 4 treningi? Sam stosowałem tą metodę.
I wyciągnąłem z niej jak najlepsze efekty. Wiadomo, push pull legs czy jakiś full body workout 3 razy w tygodniu też jest spoko. Aczkolwiek nigdy nie miałem 3 razy w tygodniu takiego efektu, jak napierdalałem 4 razy w tygodniu. Czyli poniedziałek, wtorek, środa wolna, czwartek, piątek i weekend wolny na regenerację. Więc no, tym słodkim akcentem żegnam się z wami. Dziękuję za wspaniałe Q&A. Mam nadzieję, że docenicie oczywiście lajkiem. Zostawcie subiczka, zostawcie lajkiczka, zostawcie kurwa udostępnionko babci, dziadkowi standardowo. Moje sklepy, tam wszystko macie w opisach. Także co, dzięki mordeczki, ja się z wami żegnam. Pistachio Fonsi.